Dzień dobry. No dzień dobry.
Dzień dobry.
No. Myślałem, myślałem, że się nie przywitasz się.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Musiałem, potrzebowałem chwili dla siebie.
<laughs> Tak, dla zdrowotności.
Dla zdrowotności, tak.
Dla zdrowotności. Jak się czujesz z tym, że jeszcze trzy tygodnie?
Wiesz co? Jakoś ogólnie to nie dociera to do mnie. Być może przez to, że jest... No to był trudny rok. W sensie szczęśliwy, no bo się przeprowadziłem, bo dużo się w moim życiu zmieniło, ale te pierwsze lata zawsze są, wiesz, takie...
Mhm.
Jak się coś tak bardzo zmienia w życiu, to są trudne. I, i no bo musiałem się do, w ogóle przestawić z życiem, ze wszystkim.
No tak.
Dużo wcześniej muszę wstawać, napalić w piecu, te sprawy, wiesz, no jest zupełnie inaczej. To był trudny rok. I tak de facto, to być może to też przez pogodę, nie, nie pamiętam lata, żeby w ogóle było. <laughs> Na zasadzie, wiesz, to po prostu tak o, tak strzeliło, nie?
Mm, bo nie było. Nie, by, nie, nie było. Była wiosna, potem była trochę cieplejsza wiosna i potem była jesień.
Jesień. Dokładnie. I dalej trwa jesień.
I, i teraz jest trochę chłodniejsza jesień. <laughs>
No dokładnie, no. Tak. No i a to też jest szczerze,
Chociaż nie, zima też była, tak z tydzień zimy było, nie?
jak wydawało mi się, że wiesz, w mieście jesień jest szara i smutna, tak na wiosce jest jeszcze bardziej <laughs> szara i smutna, no bo taka jest prawda, że wiesz, że chociaż w ogóle una...
Mhm. Ona tak, bo to jak jest ten moment kolorowy tej jesieni, to ona na, na, na wsiach jest bardziej kolorowa, tak? Ale potem się robi taka, no...
Tak. A już najbardziej mnie denerwuje w tej jesieni, że ja mam same minusy pod względem jesieni, wiesz?
Mhm.
Bo nie mam, ja w ogóle nie mam na działce swojej ani jednego drzewa.
Okej.
Wszystko sobie sam teraz sadziłem, no bo po prostu poprzedni właściciele nie mieli drzew, tak?
Mhm. Mhm. No.
I w kurwę liści. <laughs> No przecież ja zaraz dostanę szału.
<laughs>
Jeszcze, żebym miał to drzewko, wiesz, bo w lecie mi da jakiś cień, coś <clears throat> ale na jesień kurwa pełno liści.
Mhm. Musisz sobie muchawę kupić.
No chyba będę musiał, ale jest to leciutko irytujące, powiem ci szczerze, że, że od sąsiadów leci tych liści od cholery, nie?
No. <laughs> No. Ale za to oni zadowoleni, bo pewnie nie mają, bo od ciebie nic nie leci. <laughs>
Znaczy ogólnie w ogóle moja strona, nawet jak, nie wiem, była gdzieś tam, no trzeba było sprzątać powiedzmy, no bo faktycznie nasza wioska jest bardzo czysta pod tym kątem i nawet bardzo mi się to podoba.
Mhm. Mhm.
Na początku byłem zdziwiony, że tak spode łba trochę na mnie patrzono, nie? I ja mówię, no tak o co chodzi? No i w końcu już się z tymi sąsiadami zgadałem, no i że posprzątaj chodnik, no bo wszyscy tutaj zamiatają regularnie, wiesz, i tak dalej, a, a tylko u nas syf. No ja nawet na to nie zwróciłem uwagi, no człowieku, no ja nigdy w życiu wcześniej chodnika nie sprzątałem, no bo przecież nie miałem swojego chodnika.
Tak, przyjechał miastowy, no.
No dokładnie.
I, i, i pod tym względem nagle się okazuje, że nawet nie wiem, o, jak sianokosy były, czy tam, wiesz, i tak dalej, to jak przyjeżdżają te wszystkie <clears throat> ciągniki, to idealnie to zawiewa na naszą stronę.
Mhm. Mhm.
Za każdym razem po prostu jest jakiś taki wiatr, że wszystko to ląduje u nas.
<laughs>
Tak samo z tymi liśćmi cholernymi, nie?
Mhm. To dlatego się poprzedni sąsiedzi wyprowadzili. Się mieszkańcy, tak, i już nie mogli znieść tego, tak.
Chyba tak. Z całą pewnością dokładnie to był powód.
Z całą pewnością tak. dziesiątego grudnia.
Ja pierdzielę, jak to już wiem.
I dwadzieścia jeden dni do końca. No, tego roku.
Ale ostatnio czytałem, to w tym przypadku będzie chyba jeszcze trzynaście piątków i już wiosna.
Okej. No to już blisko, no. To, to już blisko.
No.
Imieniny dziś obchodzą Bogdał, Bogdan, Bogodał.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bogdał?
Tak, Bogdał.
A nie Bóg dał chociażby?
Nie, Bogdał.
Ja pierdziu.
Bogdał, Bogdan i Bogodał.
Bóg dał, Bóg dał, Bóg dał.
Do tego Brian.
Bra- <laughs> Naprawdę jest już w polskich imionach Brian i na powiedz, że jest przez J napisane tak po chamsku.
<laughs> Tak. Przez J.
Ja cierpię dole.
Nie Brian, tylko Brian.
Ja cierpię dole.
Brian, no. Daniel, Donat, znowu? Tak, dziesiąty, dziesiąty.
No właśnie, ten Donat to...
<laughs> To dlatego.
<laughs>
Eulalia, znaczy Eulalia właściwie. Grzegorz, Hermogenes.
Przepraszam, jak ktoś...
Hemoroid, kuźwa jakiś. Judyta, Julia, Loreta, Maria, Maur, Melchiades, <laughs> Menas, Nicoletta, Polidor. <laughs> Także nie pomidor.
Pomidor.
Tak. Świtun, Switun, sorry, Switun, Unierat i Unirat. Fajne imiona. Ale, o, ty, ale właściwie kurczę, to wiesz, ten temat powinniśmy u mnie poruszyć. Ale no, to, to ten... Jak ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam na spornikowy y, odcinek Purposza. Y, tam będzie nawiązanie do dzisiejszych, dzisiejszych dni, y, bo dziś jest Międzynarodowy Dzień Praw Człowieka i Międzynarodowy Dzień Praw Zwierząt.
O proszę, a pro-, no to bardzo mocno a propos, no.
A? No, bardzo mocno a propos. No i dziś również jest em, wielki w sumie dzień dla nauki i nie tylko w sumie nauki, bo, bo literatura to akurat nie do końca jest nauka. Eee, no ale dziś jest dzień przyznawania Nagród Nobla dziesiątego grudnia.
O.
Tak, w rocznicę śmierci Alfreda Nobla. No, no.
A proszę.
Pierwsza nagroda już była w tysiąc dziewięćset pierwszym roku wręczona.
Ty, a tak y, kojarzysz, bo ja na przykład nie wiem, czy Nagroda Nobla to jest tylko i wyłącznie <laughs> no takie, no, no że
Tak.
<clears throat> Tylko i wyłącznie prestiż, czy, czy, czy to są nagrody finansowe na przykład jeszcze?
Nie mam pojęcia.
Bo, bo szczerze powiedziawszy, to nie wiem.
Pewnie, pewnie są też jakieś finansowe chyba. Nie wiem.
I kto to właściwie, czy to jest prywatna jakaś instytucja, czy, czy, czy państwówka? Bo no widzisz, nigdy się nie zastanawiałem.
Hmm.
Jasne, nobliści.
Znaczy chyba w ogóle chyba jest w ogóle finansowa, bo no to bo to jako tako to Alfred Nobel to chyba zapoczątkował, nie?
<clears throat> No tak obstawiałbym.
Jakieś te nagrody, nie?
I kim był właściwie Alfred Nobel?
Wynalazcą dynamitu.
Serio?
No.
A to nie wiedziałem.
<laughs>
Widzicie.
Tak.
Całe, całe życie człowiek się uczy. No bo wiesz, wiemy tylko tyle, tak, no wiesz, do po, popularnej wiedzy, no to, że to są takie prestiżowe nagrody Nobla i w zasadzie no, wybitni ludzie je dostają, ale co to jest, co za to, co za tym idzie i tak dalej, to już nie ma takiej wiedzy na co dzień człowiek, nie?
No. Mhm. Mhm. No, no to za fame wystarczy, no co ci więcej trzeba, wiesz, masz fame, to już masz potem pieniądze z tego, nie?
Tak, tak.
No.
Skłodowska-Curie też miała fame i pieniądze z tego.
Miała. Pierwszą dostała w tysiąc dziewięćset trzecim, a drugą w tysiąc dziewięćset jedenastym.
Tak jest.
W tysiąc dziewięćset...
W ogóle ile Polak, Polacy mieli noblistów?
Nawet nie wiem.
No ale sporo tego było chyba.
Było trochę, było trochę. Z takich znanych choćby o...
No na pewno wiem, że Wałęsa też dostał.
Tak, Wałęsa pokojowego, Olga Tokarczuk gdzieś niedawno przydostała też coś tam.
Mhm.
Nie, no było trochę tych, było. Nie spisywałem wszystkich.
Kurde, no tyle pytań, zero odpowiedzi dzisiaj, no.
<laughs> No. Natomiast urodziny. Zacznę od końca. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, czyli najmłodszy z dzisiejszych urodzonych, to Piotr Zelt.
O! Poznałem go.
Czyli Arnie z trzynastego posterunku.
Miałem okazję poznać na nartach, jeździł na tym samym wyciągu na Nosalu jeszcze jak był czynny.
O, o widzisz. O widzisz. O widzisz. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym Michael Clarke Duncan,
Michael Clarke.
amerykański aktor. I jak ci powiem, że John Coffey z Zielonej Mili?
A! A no, no tak, no świętej pamięci.
No, no, tak.
Tak, tak, tak. Niesamowity aktor w ogóle. W sensie, no, no Zielona Mila to jest absolutne arcydzieło, co on tam uczynił swoją obecnością.
No, to prawda, to prawda. W tysiąc dziewięćset...
A jak ktoś jeszcze nie widział, to kurna pała i pomadkę do domu, bo
<laughs> No, no, dobry film, to prawda.
no wybitny, absolutnie. Ale zobacz, znowu Tom Hanks, nie? Ten człowiek po prostu, on, on chyba ma nosa do, do bycia, wiesz, w absolutnie najlepszych filmach, jakie kiedykolwiek wyszły.
Mhm. Chyba tak.
U, umie. Wie, wie, wie jak się zakręcić, tak.
Forrest Gump, Zielona Mila, Philadelphia. Nie no, ma masakra, no.
No. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku urodził się polski piosenkarz, kompozytor i jednocześnie poeta i malarz Marek Grechuta.
Och, następny, wybitna postać.
No, następna legenda. Tymczasem, tym razem polska.
Swoją drogą nie wiem, czy wiesz, że on, no to na pewno wiesz, że... A nie, to czekaj, Grechuta, dobra, pomyliłem. Nie, jak, jak najbardziej, okej. Pomyliłem z, z Ciechowskim, no nasz, nieważne.
Aha. Okej.
Chory jestem.
Okay. Tak. No i tu jest też, ja, ja to przyznam się, że tak nie do końca wiedziałem dlaczego, ale już wiem dlaczego. Zaraz wyjaśnię, o co chodzi, dlaczego. W tysiąc osiemset piętnastym roku urodziła się Ada Lovelace. Ej, tak, grafiki z serii R T X cztery tysiące są też jako Ada Lovelace, nie? Jest to seria Ada Lovelace. I zastanawiałem się, skąd są te nazwy. Teraz już wiem, dlaczego jest Ada Lovelace. Ada Lovelace była brytyjską matematyk yy, i jednocześnie poetką i znana przede wszystkim z publikacji na temat mechanicznego komputera Charlesa Ba, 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 nie wiem, jak to się czyta, Babbage'a, Babbage'a, z, tak, zwanego maszyną analityczną.
Ba, ba, ba.
Praca zawiera notatki, wśród y, nich pierwszy opublikowany algorytm napisany z zamiarem wykonania na maszynie. Um, także z tego powodu jest uznawana za pierwszą programistkę. W ogóle.
Okej, ma to sens.
W tysiąc osiemset piętnastym roku. Ona programowała, <laughs> zanim to było modne. <laughs>
Tak, na pewno skorzystała z kursów za dziesięć tysięcy, które są wszędzie na TikToku reklamowane.
Tak, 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 tak.
Ja jestem pewien, że on, on z TikToka wzięła to, no.
Na pewno, na pewno. Nie no, w tysiąc osiemset piętnastym na pewno. To przecież proste, nie?
No a z czego innego, no. Dude.
No.
Do!
Najpierw sobie tego TikToka napisała, zaprogramowała, potem z niego oglądała poradniki, no. Jak się programuje. Na pewno tak było. Na, na sto procent.
True story. My nie ściemniamy na tych odcinkach.
<laughs>
No ale tak, ja szczerze powiedziawszy nawet nie wiem, o jakich grafikach do R T X-ów mówisz i pierwszy raz chyba
Oczywiście. No, R T X serii cztery tysiące. Ogólnie każda, yy, każda seria ma tak jakby swoją nazwę, nie?
to nawet o tym nie wiedziałem.
Yy, zarówno procesorów, jak i, jak i kart graficznych, nie? No.
Wiesz co, to
Nie, wszelkie Pascale, nie Pascale, właśnie Ada Lovelace, yy, yy, co tam jeszcze, tu, tu, Turingi i tym podobne.
pierwszy raz słyszę, także
To każde, każde gdzieś tam ma jakąś swoją taką na nazwę. Yy, nie wiem, czy to nazwa kodowa, czy, czy jak to się, czy to robocza, czy co to, jak to się nazywa, jakoś coś takiego, nie?
roboczo, no. Projekt Ada Lovelace, no dobra, niech będzie.
No, <clears throat> więc tak, to jest.
Nie, no przyznaję się bez bicia, pierwszy raz słyszę to nazwisko i pierwszy raz nawet słyszę o tym, że, że, te, że te karty mają jakąś tam swoją nazwę.
Mhm.
Natomiast no fajnie wiedzieć, gdzie komu zawdzięczamy TikToka.
No. <laughs>
<laughs>
Tak. To nadal, to jest z U K, z U K, no normalka, nie? Tam wszystko na lewo robią to.
Tak, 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 tak.
<laughs> I TikTok powstał.
<laughs> Swoją drogą TikTok jest chiński, nie?
Ej, tak.
Chyba tak, no.
TikTok jest chiński, do tego jest zakazany w Chinach. <laughs>
Serio?
No, tak. TikToka w Chinach nie ma jako takiego.
A nie jest tak, że po prostu mają ograniczonego tego TikToka? Coś, coś mi...
Nie, oni chyba w ogóle, chyba w ogóle mają zbanowanego TikToka, jak się nie mylę.
Mhm.
I, znaczy, bo to, chociaż nie wiem, czy to nie jest tak, że jest od niedawna zbanowany ten TikTok, ale coś takiego, bo wiem, że tutaj nawet były jakieś kontrowersje, bo budowała się mega serwerownia TikToka w, w Chinach, e, w których właśnie nie wiadomo było co z tą serwerownią, bo przez to, że banują TikToka w Chinach, nie? <laughs>
Mhm. No to widzisz, to ja jestem nie na bieżąco w takim.
No. No oni po prostu, to jest, to jest y, chiński system samoobronny, y, wiesz, oni y, się, a się bardziej szpiegują, może tak, chiński system szpiegowski, tak, i wysyłają to ludziom, wiesz, ludzie tam ogłupiają ludzi przy okazji, znaczy się nie ogłupiają, oni wynajdują tych głupich ludzi, <laughs> którzy oglądają te TikToki e, lub tworzą i e, e, no i tak, i potem mają informacje na, na twój temat, nie?
Bronią się sami przed sobą, w sensie taka, taka samoobrona.
Na temat wielu gospodarek świata i tak samo przecież telefony Xiaomi, Oppo i tym podobne.
Tak, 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 tak. Czyli wchodzimy dzisiaj w teorię spiskową.
Nie dość, że setki reklam, setki reklam to jeszcze śledzą, oczywiście, że tak. No, to jak już mówimy o <clears throat> rzeczach informatycznych, to, to też polecę informatycznie. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, dziesiątego grudnia była premiera gry Doom.
Uuu, w dziewięćdziesiątym trzecim, tak?
W dziewięćdziesiątym trzecim, tak jest.
Pamiętam.
No.
Jak grałem.
Tak.
Piękne lata.
A, a, a w dwa tysiące pierwszym, tak już te, też w sumie komputerowo trochę, bo tam C G I było sporo. W dwa tysiące pierwszym premiera filmu Władca Pierścieni, Drużyna Pierścienia.
No kurde. <clears throat> Byłem w kinie.
O, ja nie.
Byłem w kinie, tak samo jak wcześniej na Matrixie. Złote lata w ogóle, zobacz, dla C G I nawet. Dzisiaj, kurde, wcho-, wychodzą filmy, które mają gorsze C G I niż wtedy miały.
Mhm.
Matrix, Władca Pierścieni i tak dalej, to są absolutnie wybitne filmy, jeżeli chodzi o C G I, a w dzisiejszych czasach to po prostu...
A a propos C G I, takiego mocnego C G I, to chyba gdzieś na dniach ma wychodzić yy, Avatar trzecia część, nie?
Wiesz co, ja nawet dwójki nie oglądałem. Jedynka mnie kompletnie nie porwała.
Mhm. Znaczy wiesz, jeśli fabularnie jedynka, a dwójka jest jeszcze gorsza fabularnie, nie?
Fajnie, że... Aha. No fajnie, że to trzy D było, nie?
To, to ci mówię. Ale, ale, ale wiesz, ja, ja to oglądałem pod kątem właśnie efektów, nie?
Ale...
I to fajne to jest, no kurczę, fajne, no ładne, no. Ładnie jest to zrobione, nie?
To w, w ogóle mnie to nie rusza. W sensie jakoś efekty nigdy dla mnie... Może dlatego też nigdy nie byłem fanem, wiesz co, ym, takich gier jak cała reszta świata. Bo jak ja na przykład słyszę, że Diablo dwa jest ciulowe, bo ma słabą grafikę, to mnie...
Mhm.
Ja pierdzielę, dobra, to już nie mamy o czym rozmawiać, nie? Bo dla mnie grafika jest
Mhm. Tylko że ono jak na tamte czasy to miało przepotężną grafikę.
nadal nieistotne, po prostu dla mnie grafika jest tak mało ważna, jeżeli grywalność jest dobra, wiesz, ja naj-, najbardziej to lubię o Stardew Valley, no to jest grafika dla mnie, nie?
Mhm. Mhm.
To, to nie ma, nie ma znaczenia po prostu. Ważne jaka jest grywalność, jaka jest fabuła, jakie jest wszystko, a i tak samo w filmie też, wiesz, yy, okej, fajnie jak są fajne efekty, ba-, bardziej mnie zawsze jarało, y, efekty dźwiękowe, wiesz, jak wchodziły te pięć na jeden i tak dalej, dźwięk przestrzenny, to było dla mnie super, nie?
Mhm, mhm, mhm.
A, a jakieś efekty w filmie fajnie jak są, ale nie jest to dla mnie, żebym oglądał film tylko dlatego. Na przykład, no dlatego mówię, Awatara jeden obejrzałem, bo byłem w kinie na tym trzy D.
Mhm. Mhm.
Nie, nie uważam, żeby to był jakiś efekt wow. Może dlatego, że byłem kiedyś,
Znaczy jedynka jeszcze nie, tak, jeśli chodzi o efekt, jeśli to owszem, jest tam tych efektów nadźgana, nie? Ale ona faktycznie nie robi takiego wow i tutaj pod tym kątem muszę przyznać, że jak dwójka fabularnie dla mnie była gorsza, e, tak graficznie, wizualnie lepsza, nie? Jednak taki, taki naprawdę, naprawdę ten, te, te światy takie, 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 no mega kolorowe, nie? Takie, mm, takie cieszące oko.
swoją drogą miałem tak, taki bardzo ciężki, y, ciężkie przejście przez Awatara, bo nie wiem, czy wiesz, ale w Warszawie, w IMAXie, jak pierwszy powstało, te takie, wiesz, te ogromne ekrany, te, te takie przeogromne, <clears throat> to wyszły filmy trzy D, ale krótkometrażowe, takie kompletnie o niczym.
Mhm. Mhm.
No tam historia chłopca, jak na statku się przedostał do Londynu, bla, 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 bla.
Mhm.
To miało tam z pół godziny.
Mhm.
I myśmy na coś takiego z moim tatą poszli, to tam trzy D to było ja pierdzielę trzy D, w sensie wychodzi, ekran do ciebie wychodził dosłownie, wiesz, jak była scena, że przez statek leci kamera, e, i tam łańcuchy jakieś zwisają, to te łańcuchy ci koło głowy latały i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I to było cztery pięć lat przed Awatarem, a potem przychodzę na, do kina na Awatar, a to jest tak, serio? To jest ten efekt wow, na który tyle wszyscy gada?
<laughs> Aha.
Szału nie ma, no wie-, wiesz o co chodzi, nie? I takie, mm, no szkoda, że widziałem tamto wcześniej. <laughs> Bo, bo, bo po prostu zepsuło mi to odbiór tego Awatara, jak się wszyscy nie podniecali, nie?
<laughs> Mhm.
Dobra, bo w sumie kończy się odcinek, a ty masz pewnie pełno ciekawostek jeszcze.
Znaczy się no parę mam, no ale nie takie, żeby jakieś straszne, no. Na przykład czy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym w Londynie uruchomiono pierwszą na świecie sygnalizację świetlną.
W którym?
W osiemset sześćdziesiątym ósmym, no.
tysiąc osiemset sześćdziesiątym? Kurde.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym Amerykanin George Stafford Par- Parker opatentował swoje pierwsze wieczne pióro.
O, kurde, pamiętasz kiedyś każdy chciał mieć Parkera pióro w, w szkole.
No, <laughs> no też był taki prestiż, no.
No, albo chociaż długopis Parkera, no to, no.
No. Tak.
Kurde.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym ukazał się debiutancki album zespołu Czerwone Gitary pod tytułem To właśnie my. No i w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dziesiątego grudnia, urząd premiera Finlandii objęła Sanna Marin. Czyli ta, co takie afery były tam, że ona na imprezy chodzi jako premier.
Okej. Kurna, to, to, to jeszcze wtedy nie było, rozumiem, Berlusconiego, czy jak mu tam.
No. <laughs> No, bo była przecież afera, no bo jak, jak to tam, no trzydziestoparoletnia kobieta poszła sobie na imprezę, no kto to widział, nie? No premier państwa, no.
A ja trzy razy poprawiłem swoje pyby.
No. No ja nie. I co?
No, wiesz, no...
Dobrze mi z tym.
One tam wszystkie blondynki są, no to pewnie, że... No nieważne, no. <laughs>
To akurat nie była blondynka. A, w sensie, że nie kumały, tak? Że ten, no też może tak być, no. To tyle na dziś w tym odcinku.
Dziękujemy bardzo.
Starczy. Na razie, pa.
Pa.